Dzień dobry, minęła 18:30, Monika Sawka. Zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Po wyborach. Śmierć na przejeździe. Apel do kwestarzy. Prawo i Sprawiedliwość będzie mogło rządzić samodzielnie. Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła oficjalne wyniki wyborów parlamentarnych. PiS zwyciężyło w całym kraju, także na Lubelszczyźnie. W naszym regionie ma 18 posłów, 5 jest z PO i po dwóch z PSL i Komitetu Kukiz 15. Wyniki analizował Józef Szopiński. A więcej na temat przebiegu wyborów i podziału mandatów w pytaniach Panoramy zapraszam w imieniu Andrzeja Baryły. Tragiczny wypadek na niestrzeżonym przejeździe kolejowym w miejscowości Barejów koło Lubartowa. Rano w gęstej mgle osobowe Audi zderzyło się z szynobusem. Jedna osoba, kierowca samochodu, zginęła. Dwóch pasażerów zostało rannych. Relacja Izabeli Śledź. Zmiany czekają pasażerów komunikacji miejskiej w Lublinie. Zniknąć ma bilet 30-minutowy, pojawi się nowy, godzinny. Nie będzie biletów nocnych, więcej zapłacimy za bilety okresowe i za jazdę na gapę. Zmiany mają wejść w życie od 1 lutego przyszłego roku, pod warunkiem, że projekt zatwierdzi Rada Miasta. Tomasz Zalewa. System zarządzania ruchem w Lublinie wchodzi w ostatnią fazę budowy. Ma ruszyć 15 grudnia. Dzięki niemu będzie jeździło się płynniej, szybciej i bez korków. Takie są przynajmniej założenia. Będą też specjalne tablice, a na nich komunikaty informujące o utrudnieniach. Dorota Homa. Dziś 71. rocznica wywiezienia polskich żołnierzy do sowieckich łagrów. Do Borowicz i Swierdłowska trafili ci, którzy walczyli w szeregach Polskiego Państwa Podziemnego i byli podporządkowani rządowi na emigracji. Wielu z nich zginęło. W Lublinie rocznicowe uroczystości odbyły się m.in. na bocznicy kolejowej przy ulicy Nowy Świat, skąd wyjeżdżały transporty do łagrów. Zaledwie kilkadziesiąt osób zgłosiło się do udziału w kweście na rzecz ratowania zabytkowych nagrobków. Zbiórka rusza w piątek. Organizatorzy apelują o zgłaszanie się wolontariuszy, bo potrzeby są ogromne. Oglądają Państwo główne wydanie Panoramy Lubelskiej, za chwilę o największej farmie fotowoltaicznej w kraju. A co jeszcze przed nami?
Liczba rowerzystów zimowych czy jesienno-zimowych rośnie z każdym rokiem.
Dłuższy sezon rowerowy. W Tomaszowie Lubelskim na terenie dawnego wysypiska śmieci została otwarta największa farma fotowoltaiczna w Polsce. Zajmuje ponad 3 hektary. Jej budowa trwała kilka miesięcy. Inwestycja może przynieść spore korzyści, w tym także niższe rachunki za prąd. W jaki sposób, wyjaśnia Patrycja Sanecka.
Sezon rowerowy będzie trwał w Lublinie do pierwszego śniegu. Miasto przedłużyło możliwość wypożyczania rowerów z ulicznych stacji do końca listopada. Tak było też w ubiegłym roku i pomysł się sprawdził. Agnieszka Drączkowska. Wielokwiatowe, drobnolistne, białe i żółte najchętniej wybierają osoby starsze, fioletowe młodsi, czyli czas na chryzantemy. Kwiaty te są w Polsce symbolem pamięci o zmarłych, a w innych krajach, chociażby w Japonii, znamionują życie i wigor. Dziś sprawdzaliśmy jesienne nowości i ceny. Kwadrans przed 22. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.